Cześć, z tej strony i Mati z kanału UZPOLproduction.
Fara.
I zanim zacznie się właściwa część odcinka, mamy dla Was dwie szybkie informacje.
Ten odcinek jest bezpośrednią kontynuacją poprzedniego odcinka, więc jak jeszcze ktoś nie oglądał, to gorąco zachęcam. Link się pojawi gdzieś tu albo tu.
A jeśli chodzi o drugą sprawę, to na końcu tego odcinka czeka dla Was kilka informacji odnośnie konkursu, który dla Was przygotowaliśmy. E, także oglądajcie do końca i się dowiadujcie, bo można wygrać całkiem sporo fajnych gadżetów z Uzbekistanu.
Uzbekistanu.
No więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy.
Tak, zaczynamy.
No, miłego seansu. Dzień dobry. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Zaczynamy kolejny dzień życia na lotnisku jako nielegalni uchodźcy. No.
Jeden tu uchodziec, czyli ja.
No jeden uchodziec i jedno wsparcie moralne.
Jeden wspieracz. <laughs>
Co teraz? Jaki jest plan? Jemy śniadanie. Na śniadanie będzie...
Nie ma. Orzeszki, które z samolotu wzięliśmy.
Mhm.
<laughs> To już wzięliśmy.
Mhm.
Kotek, masz swoją część. I jest jeszcze rahat lokum.
Takie... Jakieś takie rzeczy. Słodycze generalnie.
Mhm.
No, czekamy generalnie na panią z jednej restauracji tutaj, bo powiedziała, że zrobi nam małe zakupy. Tam jakiś chleb, takie rzeczy, więc bardzo miło z jej strony.
No.
Sama zaproponowała w ogóle. Znalazła nas na korytarzu i powiedziała wczoraj, że, że jak coś potrzebujemy, to może nam kupić. Więc czekamy na nią i będziemy mieli jakieś jedzenie w normalnej cenie, bo tutaj, nie wiem, najtańszy, najtańszy jest hot dog za cztery euro.
Bardzo drogo.
Więc w sumie szału nie ma, nie?
Mhm.
No i co? Zjemy śniadanie, a potem pokażemy wam nasze królestwo. Poprzechadzamy się po, po lotnisku, może coś pogadamy. Ale generalnie jest fajne to, że nie ma jakiegoś przesładnego tłumu tutaj na lotnisku, więc czujemy się tak w miarę swobodnie.
No spokoj jest, to cicho jest.
W ogóle w nocy ktoś wszedł do naszego pokoju. Nie wiem, co chciał.
Bo nie można u nas zamykać pokój. Jak zamknie się ona tak nie otworzy się, trzeba.
Nie otworzy się potem. W sensie trzeba klucz, którego nie mamy.
No i trzeba będzie dzwonić im. I nie wiadomo, jak wiedzą, znając ich.
Mm. Tak, no bo zobaczcie. Tutaj jest taki mechanizm. Tak się zatrzaskuje. No i nie da się tego otworzyć z tej strony, tylko z drugiej strony kluczem. No a jeśli chodzi o noc, to nie była jakoś super komfortowa, bo na takim łóżku dwie strony, yy, ale przetrwaliśmy. W sumie nawet ja się wyspałem całkiem.
Mhm. Ja też.
Często się budziłem, ale, ale się wyspałem. Farcia...
Ja mało się budziłam, byłam taka zmęczona.
No, Farcia była biedna, wyczerpana psychicznie i fizycznie.
Spałam. Wiesz, jak ogórki będą? Górki. <laughs> Górki. Bez, bez piena, sierins. Nie wiem, co to jest. Banani, to jest banan. Dobra.
Dobra, co masz?
Mam jedzonko dla nas.
A skąd?
Pani przed chwilą, pani przyniosła, przed chwilą już chcieliśmy wyjść, bo chcieliśmy pójść do tych pograniczników i powiedzieć, żeby mi oddali bagaż, że jednak zdecydowałam się do powrotu do domu. I otwieram drzwi i pani. O, ciężkie. Dobra. Jogurt.
Mhm.
Truskawka i banan.
Mhm.
Dobra.
To jest.
A oglądamy jakby co film Terminal, film o Farci.
Um, pomidorki. Nie mówiliśmy o tym, ale pani sama zrozumiała. Kupiła nam banan też. A jakie ma fajne ogórki, jakie mają takie kropki takie.
Mhm.
Ogórki. O, kot to jest ulubiony ser. O, jeszcze pójdziemy, bo pani powiedziała, że ten nóż nam da taki jednorazowy.
Mhm.
Swist. Masło. <laughs> Czemu tak dużo nam seru kupiła? Ser taki.
To zabierzemy chyba to, nie?
Karums, wanila.
Co to jest?
No ty zabierzesz, to jest chyba taki serki.
Chleb. <laughs>
<laughs> Chleb najważniejsze.
Mhm.
I napisane z ziemniaków, ziemniaku baltamais.
A, więcej tych.
<laughs> To chyba to jest smaczne, tam tak dużo kupił, bo chcę, żebyśmy próbowali to. No i to tyle. A to do śmietnika może być. Ej, na śmieci może być.
Jak?
I to tyle. Widzisz, koteczku, obiad będziesz miał dzisiaj normalny.
Generalnie trzeba przyznać, że ludzie tutaj na lotnisku mimo wszystko są bardzo sympatyczni dla nas, nie?
Tak, no, no, no.
Pomagają nam.
Pomagają nam.
Mimo że Farcia jest nielegalnym uchodźcem, to pomagają.
No.
Dobra, teraz misja jest taka, że idziemy spróbować skontaktować się z pogranicznikami. Już to próbowaliśmy robić, ale mamy podobno iść do nich sami i mamy kilka pytań do nich i chcemy odzyskać, i chcemy odzyskać duży bagaż, którego nam nie dali do tej pory.
Ja chcę zabrać walizkę. Idziemy walczyć o swoje prawo. <laughs> Czyli żeby mi oddali moją walizkę. Bo to mam wszystkie rzeczy, co najważniejsze. Mamy fajne takie prezenty, czyli to jest jedzenie. Oni się mogą bardzo szybko się zepsuć, a my tego nie chcemy naprawdę. A jeżeli oni jeszcze będą tam kilka dni leżały, to będzie w ogóle masakra. Więc idziemy walczyć, idziemy do nich. Zadzwoniliśmy, ale oni nie przyszli sami do nas. Więc jak sami nie przyszli, to my idziemy do nich. Jak mówi się, jak e, Mohamed nie idzie do góry, to góra idzie do Mohameda.
<laughs> No, mniej więcej.
Nie wiem, czy macie coś takiego, ale po rosyjsku to mamy.
No dobra, wiemy, na czym stoimy i y, duży bagaż, który jest na Farcie, niestety zostanie odprawiony razem z nią z powrotem, tak, do Uzbekistanu.
Z powrotem. Kurde, a i tak nie chciałam tego.
No, ja też tego tak nie chciałem.
Bo tam kotka rzeczy jest i prezenty w ogóle to zabieram z powrotem i w ogóle nie ma sensu.
No.
Walizka przyjedzie, tak będzie stała w domu i tak samo pojedzie.
No. I też chyba będziesz musiała stąd się wydostawać samolotem, a nie autobusem, nie?
No właśnie, to jest najgorsze, że powiedzieli, że ja tego nie rozumiem tak naprawdę, dlatego że nawet mi w ambasadzie u mnie mówili i to, to jest sprawdzone, że ja podróżowałam normalnie po Terytorium Schengen, to jakby zona Schengen, z paszport, z wizą polską, dlatego że w ambasadzie mi kiedyś mówiono, jak pierwszy raz jechałam do Polski, dlaczego to się tam ciągnie. Oni powiedzieli, że jak ty chcesz dostać jakoś, albo po prostu jakaś osoba chce dostać wizę do Polski, to te właśnie kraje, które wchodzą do tego Schengenu, do Eurosojuzu, do Schengenu, to oni muszą dać ci jakby zezwolenie, że jakby co to nie będą nic mieli przeciwko, że ty będziesz na ich terytorium. Dlatego tak się czeka długo na wizę. Jeżeli ona jest na rok właśnie, taka długa, multiwiza. I teraz mi ten pan mówi, że ten na górze, ten pogranicznik, że e, tak naprawdę możesz, ale lepiej samolotem, bo zrobisz od razu tranzytem z Taszkentu i nie będzie w ogóle problemu, nawet nie będę musiała wychodzić w ogóle tutaj, nie? Po prostu zrobię tranzytem i dalej po prostu pojadę, a oni wie, wiecie.
No, nie wiem, może da się to załatwić, tylko im się nie chce.
Tak, im się nie chce, mi się, dlatego, że naprawdę mówię ci, że wczoraj zapytałam, jakbym miała mówić, że on mówi, że albo jakbyś miała pa- kartę pobytu, wid na życieństwo, to jest po prostu, on powiedział, a jeśli byłoby wid na życieństwo albo wiza, to bym cię wpuścili bez problemu, ale ty tego i tego nie masz.
Nie.
A teraz pan mówi inaczej, że no może, ale to wiesz, będzie tak, że y, trzeba będzie y, to w- zezwolenie, ale jakie zezwolenie?
Nie, no...
Dlaczego zezwolenie, jeżeli mam polską wizę, a to działa na Schengen, na zonę Schengen? Ja tego w ogóle nie rozumiem.
Nie wiem, jeszcze trzeba się dowiedzieć w tym temacie, bo coś mi się wydaje, że on generalnie... On generalnie nie był, nie był jakoś zbyt przy, przyjazny, nie chciał za bardzo pomagać.
Spłył mnie, nie?
No i nie wiem, może da się jeszcze to dopracować. No, zobaczymy w każdym razie. Dobra, idziemy teraz coś zjeść może. I oglądać film dalej.
Tak, no też mi się tak zrobi.
<laughs> No.
<laughs> No siedzimy sobie na takiej, na górze lotniska, na takich fajnych fotelikach. Obserwujemy, jak taki dziki ludzie jak wylądowują i lądują samoloty. Wyląda... Jak to?
Lądują.
Wylądowują?
No, a jak generalnie czas tutaj spędzamy?
Tak naprawdę nie narzekam, naprawdę.
Może... No.
Jest, tylko jest to, że jestem brudna oczywiście, bo chciałam się umyć, bo od wczoraj nic takiego nie ma, <laughs> nie umyliśmy się.
A jeszcze dwa dni, nie?
A jeszcze dwa dni, więc będę wyglądała fatalnie. Będzie widać, że jestem taka brudna, bo już mam włosy brudne bardzo. No i co? No ale poza tym czas leci tak w miarę spoko, nie? Nie jest tak nudno, bo sobie film oglądaliśmy, gadamy cały czas. Ten pan przychodził, kto załatwia e, moją sprawę jakby. Powiedzmy, że załatwia. I co? Jakoś czas po prostu leci szybko i ja nie narzekam.
Na pewno fajne jest to, że mamy swój kąt, że mamy swój pokój, gdzie możemy mieć jakąś namiastkę prywatności, mimo że mamy kamerę w pokoju.
No właśnie, kamery, nawet mi się dzisiaj powiedział ten pan pogranicznik, co pytałam go. Co wy wczoraj chlaliście? Ja mówię, że jak to co? My piliśmy wodę. No wiem, wiem, jakiś taki był dziwny.
No, poz...
Po prostu podkreślił to, że śledzą nas, widzą Zamykam światło, to kamerka na czerwono się robi.
No, no, no. No, z jakimś tym noktowizorem pewnie.
Filtrem, no.
No ale cóż, cieszymy się w każdym razie, że mamy pokój. Jest super ciasny, ale jest własny, nie? Jak to się mówi.
I cieplutko tam jest.
I no i jest cicho w miarę, bo jakbyśmy naprawdę mieli te trzy noce spędzić tutaj na tych fotelach, no dalibyśmy radę oczywiście, ale byłoby tam na pewno wyniszczające, szczególnie psychicznie.
No, bo cały czas jest głośno, nie?
I no.
I tak.
No i byłoby niefajnie. A my akurat mamy to do siebie, że jak jesteśmy wycieńczeni psychicznie, to często mamy skłonności do kłócenia się. I no i mogło być ciekawie.
<laughs> No tak.
No. Kanał mógłby przypadkiem przestać istnieć.
Tylko tak non stop powtarzam. Przypadkiem wiesz co będzie, jak ja pojadę i nie przyjadę.
Oj, to nie będzie przypadek.
<laughs>
<laughs> Ja generalnie mam nastrój ok. Wkurzeni jesteśmy trochę, że tyle pieniędzy przepada.
No, przypadają nam po prostu tak.
Tak, no ale cóż, takie jest życie, nie? Spoko jest y, tracić pieniądze, kiedy zachowuje się wszystko inne, tak? Bo pieniądze zawsze można odrobić, a na przykład takiego zdrowia nie zawsze, więc y, to jest zdecydowanie coś, co, co wpływa pozytywnie na nasz nastrój.
No. I spokój, no.
No i cieszymy się, że też jesteśmy w tym razem, bo jakby któreś z nas miało być w tym same, to byłoby naprawdę, naprawdę bardzo ciężko.
No. No jak dzisiaj nawet nie pomyśleliśmy, że jakby Mati musiał, mógł, e, będzie musiał wyjechać.
Tak.
Jakbyś po, powiedzieli mu, że, że ty nie możesz zostać, bo ty wszystko masz, nie, moż, nie możemy cię utrzymać na lotnisku.
O.
Zostaje tylko ona, a ty masz jechać dalej. No to byłoby dla mnie naprawdę szok, bo byłabym w tym sama. E, no nie czułam się taka, jakby nikt mnie nie wspierał tak obok, nie? Fizycznie naprawdę dla mnie było, było bardzo ciężko, mimo to, że jeszcze się boję zostawać w jakichś takich pokojach, w jakichś takich ciemnych miejscach sama, to jest w ogóle masakra. Więc jak jest kotek, jest tak fajny, jest super, że tak po prostu mam lepszy nastrój. I się najważniejsze, że teraz tego po prostu nie boję. Jak porównać mój humor, ogólnie nasz chyba humor od wczoraj, e, wczorajszy, dzisiejszy, to jest chyba niebo i ziemia, nie?
Zdecydowanie.
Wczoraj naprawdę tak po prostu byliśmy zabiegani, tak po prostu bardzo źle się czuliśmy naprawdę.
No wczoraj większość, wczoraj większość dnia spędziliśmy po prostu wisząc na telefonach, rozmawiając z różnymi ludźmi, ale nie wiem, prawda jest taka, że y, Farcia mogła już wczoraj lecieć y, za tak naprawdę te same pieniądze, co to nastąpi w poniedziałek, ale szukaliśmy po prostu innej opcji.
Dzisiaj już... Tak.
Wczoraj jeszcze nie byliśmy świadomi tego, że nie ma po prostu innej opcji, że nie jesteśmy w stanie tego załatwić w inny sposób, że jedyną opcją jest po prostu powrót do Taszkentu, nie?
Tak, no.
Szkoda, że tak wyszło, yy, naprawdę szkoda, bardzo szkoda, że nie dopilnowaliśmy całego tematu, że nie, że zaufaliśmy ludziom, którzy nas zapewniali w tym. Tak naprawdę powinniśmy yy, zrobić tak, że powinniśmy pójść do ambasady yy, w Taszkencie i tam wszystkiego się dowiadywać i zrobić tą wizę.
No, no przykro jest, że jednak teraz my na tym dużo tracimy, że nawet nie chodzi tu o pieniądze, chodzi o to, że po prostu męczymy się, tracimy dużo czasu, a mieliśmy też swoje plany, dalej, musieliśmy dalej jakby...
No. Tak naprawdę, tak naprawdę yy, pół biedy jeszcze pal licho, że my na tym tracimy, bo tak naprawdę yy, Sami jesteśmy sobie winni poniekąd, ale najbardziej jest nam jednak mimo wszystko przykro, że najprawdopodobniej do odpowiedzialności zostaną pociągnięte osoby z lotniska w Taszkencie, które, które farze pozwoliły wylecieć i już doszły nas słuchy, że to te osoby będą właśnie yy, zobligowane do tego, żeby prawdopodobnie zapłacić mandat, który dostanie linia, linia lotnicza tutaj od, yy, od yy, nie wiem, czy rządu łotewskiego, czy od tutaj lotniska łotewskiego. Ten mandat to jest pięć tysięcy euro, więc jest, istnieje pewna szansa, że, że te osoby po prostu poniosą jakieś konsekwencje, czy to finansowe, czy, czy zawodowe. Nie jest to fajne, bardzo jest to niefajne nawet.
A właśnie.
Także przykre, ale niestety prawdziwe. No, ale już dość tego marudzenia, bo zaraz zniszczycie mnie w komentarzach, jak zazwyczaj.
<laughs> Chociaż ja to ja jestem maruda wielka, naprawdę.
Yy, tak.
Ja bardzo lubię sobie pomarudzić, kotek nie jest taki, nie wiem czemu, skąd taki coś od was, że on marudzi.
Tak, tak.
On zawsze raczej w żarty mówi takie rzeczy, a ja...
Ja zazwyczaj mówię w żartach, ale wiele osób tego nie rozumie niestety, ale...
Mówisz? Dużo, bo na początku ja też nie rozumiem jego żart tak naprawdę. Myślałam, to jest poważny, poważny gadasz czy niepoważnie, nie? Ale tak naprawdę serio, kotek nie jest marudny, jakby co, to ja jestem marudna, serio.
Także już dość marudzenia i jeśli chodzi o pozytywy, to jest fajnie jak na kombajnie.
Jest... Tak. Nie, jest cisza, jest tak naprawdę dużo miejsca, gdzie możemy sobie pochodzić. Jest internet najważniejszy, Wi-Fi i całkiem nawet dobrze działa, bo film oglądaliśmy.
Tak, dobrze działa, no.
Film o mnie, jak się nazywa? Terminal?
Terminal.
Tak. Szkoda, że tu wózków nie ma, naprawdę, ja bym chodziła, bym zbierała te wózki, te, te snudy.
Warcie to jest... Tak. Polecamy obejrzeć chyba, nie?
No, polecam obejrzeć. I co jeszcze jest?
Fajny film.
No, że po prostu jest mało ludzi, to jest bardzo wielki plus, bo jest tak naprawdę cisza i nie jest taki hałas tutaj.
Na szczęście nie jest to lotnisko w Nowym Jorku czy w jakiejś Moskwie, bo, bo pewnie te tłumy ludzi by nam nie dały żyć, a tutaj jest bardzo kameralnie i przyjemnie. Dobra, idziemy popatrzeć, jak samoloty latają. Na razie. Witamy.
Dzień trzeci.
Dzisiaj będziemy jeść śniadanie. Mamy tak. Mamy pomidor, ogórek. Yy, przypomniało mi się, że możemy to nagrać, jak już pokroiłem pomidora, więc sorry, nie zobaczycie, jak kroimy pomidora. Mamy to, Farcia je też koninę, nie wiem, czy to widać, możesz pokazać?
<laughs> Nie, nie mogę pokazać.
To trudno, jak nie widzicie, to nie widzicie, ale wygląda to bardzo obrzydliwie.
Nie wygląda obrzydliwy kotek.
To generalnie miał być...
To z kiełbasy tam po prostu jest taka, jak mięso po prostu jest zalane i tyle.
No. Generalnie to miał być prezent dla mojego domu, ale tak czy siak się by zepsuło, zanim by dojechało do domu, więc Farcia postanowiła to zjeść.
<laughs> Nie mów tak, kotek.
<laughs>
<laughs> Wiesz co, naprawdę, jesteś okropny.
Mamy też takie serki.
To jest taki ser jakiś waniliowy w czekoladzie, bardzo smaczny.
Karus.
Mamy też taki jogurt. Wszystko dostaliśmy od pani tutaj pracującej w jednym ze sklepów. A i mamy też banany, mamy chleb i mamy ser żółty, masło.
Ser, masło.
To wszystko w zasadzie. To jemy od kilku dni, nie?
Od wczoraj tak naprawdę kotlet.
A, od wczoraj, no bo wczoraj to dostaliśmy.
Bo wtedy mieliśmy swoje jedzenie.
A co my jedliśmy przedwczoraj? A, słodycze jedliśmy przedwczoraj, nie? Wczoraj wieczorem już wam nic nie nagrywaliśmy, bo w zasadzie nie było co. Siedzieliśmy, oglądaliśmy film i poszliśmy spać. Więc tak się skończył wczorajszy dzień, a dzisiejszy prawdopodobnie będzie wyglądał tak samo, nie? <laughs> No, to my będziemy jeść i odezwiemy się do was za kilka chwil. Właśnie się zorientowaliśmy, że jest tutaj na obiekcie jeszcze jedna para, co najmniej para, która też się nie może stąd wy...
Nie. Dwie dziewczyny i jeden chłopak.
O, mówię, co najmniej para.
Aha.
Która też się nie może stąd wydostać od co najmniej wczoraj, bo wczoraj też ich widzieliśmy i teraz wisieli na telefonie do informacji. Czegoś się próbowali dowiedzieć, może też ich nie wypuścili.
Coś ja słyszałam wczoraj, oni po rosyjsku gadali, że ten chłopak chyba ma jakiś problem. I ta dziewczyna proponowała wtedy zostańmy dzisiaj, a jutrzejszym lotem poleć. Może się polecę już.
No. W każdym razie, co teraz robimy? <laughs> Przyszliśmy znów na punkt obserwacyjny, będziemy patrzeć, jak samoloty odlatują. W sumie to jest jedna z naszych dwóch rozrywek. Drugą jest siedzenie w pokoju, gadanie i robienie czegoś na komputerze albo na telefonie.
Oglądanie filmu.
No, teraz przyszliśmy sobie tutaj. Generalnie ten odcinek nie będzie na pewno zbyt fascynujący. Prawdopodobnie połączymy go z y, dniem jutrzejszym, czyli z dniem wyjazdu. A jak w ogóle się czujesz mentalnie?
Mm, dzisiaj słabiej. <laughs> Tak, bo wczoraj tak się uśmiechałam, jakoś tak, wiesz.
Słabiej?
Chyba zawsze tak jest u mnie, że ja na początku płaczę, a potem jakoś tak, wiesz, uśmiecham się. Ale dzisiaj jest tak, że czuję się jakoś słabiej, bo jutro wyjeżdżam. I mam taki strach też, e, oczywiście, że przez to, że ile to potoczy się z tą wizą, ile czasu mi to zajmie, bo... No bo nie wiem, bo oni też nie mają jakby na mnie czas, bo mają swoje na pewno na głowie z tym Afganistanem i z załatwianiem dla innych, którzy już przede mną stali w kolejce, a ja tu nagle chcę przyjechać, tak szybko dostać, więc nie wiem, jak, jak to z tym będzie. I wiecie, że czyli... Już po prostu ogólnie mówiąc jest tak dzisiaj słabiej bardziej, bo jutro wyjeżdżam też i się stresuję mocno. Najważniejsze, że powiedział mi tutaj pan, który jest e, z linii lotniczych moich, uzbeckich, e, który jest głównym tutaj, Taszkent Riga, on lata. On powiedział, że nie muszę robić testu, który tu kosztuje siedemdziesiąt euro, bo też dla mnie nie ma sensu robić, bo siedzę na takiej zonie jakby neutralnej, można tak powiedzieć.
A jednak e, drugi zadzwonił tu potem do mnie i powiedział od razu, jak się czuję, wszystko zapytał oczywiście, jak się, ja przed tym narzekałam, że olewają mnie i nikt nawet nie chce wiedzieć, jak tam u mnie. Chociaż jestem waszą pasażerką, przyleciałam waszymi liniami. I ten pan mówi, że jednak będę musiała zrobić test e, po powrocie już w Uzbekistanie na lotnisku u mnie w Taszkencie. A te, do tego chłopaka, który w, w pana dzwoniłam, to powiedział, że nie będę musiała robić, który jest tutaj akurat też w Rydze teraz. I on od wczoraj nie odbiera i nie odczytuje i zero z nim po prostu kontaktu, co też bardzo mi tak po prostu nie podoba. Poczułam się tak o, oszukana mocno, bo on wszystko mi mówił dobrze, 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 żebym tylko podpisała taki dokument, że wszystkie koszty związane z biletem ponoszę ja. Że linia lotnicza tego nie ponosi, że ja będę za to wszystko jakby płacić. A potem jak się zgodziłam, powiedział, że dam ci taki dokument, że podpiszę się tam, że właśnie, że obowiązuję się na te wszystkie wydatki, na te wszystkie pokrycie koszty, kosztów. I wszystko mówię, żebym się tylko zgodziła. I, kła- i kłamią, i po prostu tak się zachowują, że po prostu wygrać swoje. To jest naprawdę bardzo przykre. Mógłbym mi od początku powiedzieć, załatwię ci okej tutaj, żebyś z Rydzy poleciała, ale co będziesz w Taszkencie, to nie daje jakby... No nie daję słowa, nie obiecuję, że będzie okej. A on mi wczoraj mówił, że będzie sto procent okej, że przyjedziesz, weźmiesz swój bagaż, wyjdziesz normalnie i koniec. Tak mi dokładnie powiedział. Niby taka fajna linia lotnicza, ale rozczarowana jestem w swoim kraju, naprawdę. Naprawdę, dwa lata nie byłam prawie i wszystko, co po dwóch latach zobaczyłam, popatrzyłam zupełnie z innej strony na swój kraj i że jest po prostu wielki burdel.
A to o, o...
Ale nie mówię o narodzie, nie mówię o jakichś takich instytucjach, o załatwianiu spraw, tylko o to mi chodzi teraz.
Także widzicie, jak to mówi klasyk, na łazarskim rejonie nie jest kolorowo, a w zasadzie to na łotewskim rejonie nie jest kolorowo. Ja przynajmniej osobiście mam mocne przeczucie, że wszystko finalnie dobrze się skończy i, i będzie ok. Nie widzę innej opcji, nawet jak wszystko będzie się trochę przeciągać, to staramy się wyciągać z tego jak najwięcej pozytywów, na przykład takich, że na przyszłość raczej już nie popełnimy takiego błędu, który też popełniliśmy po prostu, nie?
Tak.
No. Ale dobra, dość już smęcenia, my idziemy oglądać samoloty.
<laughs>
Być może widzimy się dopiero, dopiero jutro, bo raczej nie sądzę, żeby miało się zmienić coś, co będzie warte wam powiedzenia. Po prostu a lotniska po raz kolejny wam nie będziemy pokazywać, no bo, bo ile można, nie? Także jak coś, to się trzymajcie i jak coś, to do jutra. Na razie.
Pa, pa.
Pa.
Jest godzina prawie dwunasta.
Zaraz o piętnastej mam lot, o trzynastej już chyba pójdziemy, nie? Ja muszę kotka odprowadzić, bo nie wiadomo, czy wyjdzie w ogóle z lotniska, ale czy wyjdzie.
Ja mam autobus o osiemnastej, jakby co. <laughs> Czyli trzy godziny po Farci.
No.
No.
No ja pięć godzin lecę, więc kotek dwie godziny będzie jechał jeszcze busem dopiero, a ja już będę w domu.
Mhm. Plan jest taki, że Farcia jedzie zrobić tą wizę do Taszkentu. Mamy nadzieję, że jak najszybciej to się uda i jak najszybciej będzie wracać. Nie przewidujemy innych opcji, już kolejnych komplikacji. I oby tak zostało.
Tak jest.
Także co, na ten moment chyba na razie, nie?
Tak, na razie.
Cześć. Teraz czeka mnie dwunastogodzinna przeprawa do Warszawy, potem dwie i pół godziny oczekiwania i pociąg dalej do Bydgoszczy. No i stamtąd już, stamtąd już będę praktycznie w domu.
Nie uwierzycie, ale walizka też moja przyjechała. Zamawiam taksówkę do domu. I co ciekawe, pada deszcz.
Także tak, to było na tyle w temacie perturbacji związanych z powrotem, powrotem Farci. Więcej na ten temat powiemy w kolejnym odcinku, a póki co skupimy się na tym, na co pewnie większość z Was, którzy teraz oglądają, czekali, czyli konkurs. Konkurs będzie polegał na czym? Na czym będzie polegał konkurs?
Na tym, że ta osoba musi nas subskrybować, napisać komentarz. Ja nie wiem, na czym nie umówiliśmy tego.
<laughs> Nie, oczywiście wiemy, na czym będzie polegał konkurs. Konkurs będzie polegał na tym, że spośród wszystkich osób, które skomentują ten film i które mają aktywną subskrypcję, wasza subskrypcja musi być jawna, żebyśmy mogli to sprawdzić po prostu, bo jeżeli macie ukryte subskrypcje, to nie będziemy w stanie tego zweryfikować. Więc spośród osób, które skomentują ten film i spośród osób, które mają jawną subskrypcję naszego kanału, wylosujemy trzy, trzy, które wygrają co?
Wygrają, zaraz wam pokażę taką torbę z napisem Uzbekistan.
Tak.
O.
Mhm.
I w środku będzie... Zaraz, zaraz, będzie jakiś magnes. Na pewno nie ten, ogólnie nie, że będzie jakiś taki magnes. Nie na sto procent ten na pewno.
Mhm.
Będzie taki, będą serki różnego smaku, z bazylią, zwykły, wędzony.
Z papryczką, ostre.
Mhm.
E, jeszcze oczywiście, że poza tymi rzeczami też będą inne rzeczy, ale niestety to też...
Nie mamy ich przy sobie. <laughs> Czyli generalnie będą to te rzeczy, które przed chwilą Farcie pokazała, plus jeszcze kilka innych bonusów, e, których teraz nie pokażemy. Powiedzmy, że utrzymamy Was w niepewności.
Mhm.
E, no i to tyle. Myślę, że warunki dość proste do spełnienia, więc każdy chętny bez trudu może wziąć udział.
Tak.
I dalej, kiedy, do kiedy macie czas? Macie czas, e, macie czas na wzięcie udziału do dwudziestego trzeciego września, czyli w zasadzie kilka dni od opublikowania tego filmu, dlatego że dwudziestego czwartego września wyjeżdżamy, o czym jeszcze będziemy Wam dawać znać na Facebooku, Instagramie czy innych tam e, rzeczach. E, I dwudziestego trzeciego musimy po prostu zmontować, e, domontować do następnego odcinka, czyli do odcinka, który pojawi się w najbliższą niedzielę, który nie będzie jeszcze z wyjazdu, ale to mniejsza o to, domontować po prostu wyniki konkursu, więc tak. Więc podsumowując, konkurs, można wygrać kilka rzeczy z Uzbekistanu.
Co z Uzbekistanu?
Żeby y, wziąć udział w konkursie, trzeba mieć jawną subskrypcję naszego kanału i trzeba skomentować ten odcinek. Y, I czas do dwudziestego trzeciego września. A ogłoszenie wyników w odcinku y, w najbliższą niedzielę, czyli tutaj się data pojawi gdzieś. Tutaj się data pojawi, bo dzisiaj jest sobota. No za osiem dni od teraz. No ale nie wiecie, kiedy to nagrywam.
Tak.
No.
W każdym razie po prostu będzie to w niedzielę.
Yy, tak, w każdym razie będzie to w niedzielę. Eee, I w tamtym też odcinku powiemy, gdzie teraz jesteśmy, co tutaj robimy i jak to się stało, że się w ogóle widzimy. Także oglądajcie za tydzień, komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Miłego dnia. Na razie.
Pa, pa.